Cześć, z tej strony Judyta, przed Wami Proton News. Za nami niesamowita seria wykładów zatytułowana Mojżesz. Podsumowując cztery tygodnie, mogliśmy się dowiedzieć między innymi tego, że jesteśmy cenni w oczach Boga. Możemy przyjść do Niego zawsze, takimi jakimi jesteśmy. Drugi wykład dotyczył teraźniejszości. Pamiętajmy, przeszłości nie możemy zmienić, przyszłość nie do końca należy do nas, nigdy nie wiemy, czy następnego dnia się obudzimy, ale pamiętajmy, teraz jest czas, by przewartościować swoje życie. Trzeci wykład dotyczył powołania. Bóg powołuje każdego człowieka, co więcej, nie pozostawia go z pustymi rękami, ale daje mu wspaniałe talenty oraz umiejętności. Ostatni, czwarty wykład dotyczył problemów. Tak naprawdę każdy z nas je ma, ale pamiętajmy, nie jesteśmy w nich sami, bowiem jest ktoś, kto zawsze nad nami czuwa, kto będzie o nas walczył. A teraz bardzo gorąco zapraszamy Was w już w najbliższy piątek o osiemnastej trzydzieści na spotkanie z naszym wspaniałym gościem, ze Staszkiem Michalakiem. Przyjdźcie, zaproście swoich znajomych, przyjaciół i posłuchajcie jego niesamowitej historii. A na koniec chciałam Wam bardzo gorąco podziękować za to, że chętnie wzięliście udział w naszej inicjatywie Pomoc dla Ukrainy. Mam nadzieję, że z chęcią pomagacie, że macie serce, by to robić. I chcę Wam powiedzieć, że artykułów starczyło na nie jedną paczkę, ale na aż pięć. Mam nadzieję, że dalej chcecie pomagać, dlatego chcieliśmy Wam zaproponować nową inicjatywę. Tym razem pomoc miałaby być skierowana do wielodzietnej, uboższej rodziny z naszego miasta. W związku z tym, że zbliżają się święta, bardzo chcielibyśmy im podarować jakiś prezent od Protona. Dlatego będziemy zbierać słodycze oraz inne produkty żywnościowe. Chcielibyśmy bardziej postawić na jakość, dlatego przynieście to, co sami z chęcią byście zjedli. Najlepiej, jeżeli przyniesiecie to na najbliższy piątek, mimo to, że do świąt zostało jeszcze trochę czasu. Pomóżmy razem. A nawiasem mówiąc, dziewczyny, Staszek jest wolny, dlatego licznie przybywajcie. A skoro będzie dużo dziewczyn, faceci, może warto przyjść.